Witam Ciebie serdecznie w ten piękny dzień. <clears throat> Kochani, kochane, czy Bóg jest kobietą? Raczej nie jest Ojcem Wszechmogącym, tak jak przekazywały nam sekty śmierci, religie, które rozpanoszyły się i które w pewien sposób <clears throat> miały ścisły związek z władzą nad światem, bo prały nasze mózgi, wmawiały nam jako boskim dzieciom, abyśmy uklękli na kolana przed okrutnym bytem, rzezimieszkiem, psychopatą, nazistą, który będzie nie tylko stosował zbiorową odpowiedzialność, ale będzie karał do siódmego pokolenia. A my siebie mieliśmy nazywać jego sługi, prosić o łaskę. A teraz sobie uprzytamiasz, że masz wszystko, że jesteś wszystkim, że ten demon, którego nazywałem w tych doświadczeniach Bogiem, <clears throat> nie ma nade mną władzy. Paradoksalnie przytoczę tu słowa Biblii, zabrzmi to jak hipokryzja, ale one są prawdziwe. Wszystko, w co uwierzysz, staje się, dokonuje się. To Ty jesteś Bogiem. Natomiast, <clears throat> aby uwolnić się z tego opętania demonem śmierci, który <clears throat> opętał naszą zbiorowość świadomą, naszą świadomość zbiorową, inaczej mówiąc, opętał naszego ducha. Ja bym tak tego nie stawiał, bo z jakichś przyczyn chcieliśmy poznać świat odwrotności. Przeczyłoby temu, że jestem istotą doskonałą i wszedłem i dałem się zniewolić. Uważam, że jako istota boska, jako istota doskonała chciałem poznać świat odwrotności, chciałem zobaczyć, doświadczyć tego, co jest odwrotnością życia, co jest odwrotnością światła. Ciemność. Ewidentnie zaistnieliśmy w ciemności. To nie jest nasze słońce. <clears throat> To nie jest nasz księżyc. To nie jest nasz świat. Wobec tego, czym on jest?
Śmiercią, otchłanią, piekłem, cierpieniem. Taki świat poznajemy. Świat, który poprzez religię opętywał nasze umysły wojnami, a <laughs> Jahwe, demon, bóstwo plemienia Mediamitów, wylansowane przez Mojżesza jako bóstwo wojny, stał się potentatem religijnym i zbierał żniwo śmierci. Jak się temu przyjrzysz, niemal wszystkie wojny, ich podłożem, tłem, czy dosłownie bezpośrednią przyczyną były religie. One temu służyły, one tym się karmiły. Bym powiedział, demon tym się karmił. Demon jest jeden. Czy on jest mężczyzną, czy jest kobietą? To nie ma znaczenia. Ale jeśli miałbym dywagować coś, co w pewien sposób stworzyło ten świat, coś, co stworzyło nas jako robotów w laboratorium Eden i puściło, wygnało do innych ludzi, abyśmy z nimi się krzyżowali, abyśmy się aklimatyzowali, aby powstała rasa wszechstronna. Można nazwać tego demona matką, matką wężycą. Przypomnę raz jeszcze naskalne rysunki z wystawy Fabiusa sprzed wielu tysięcy lat, gdzie wielka wężyca namalowana jest, która rodzi ludziki, a obok symbol plemnika. <clears throat> To malowidło wywarło na mnie wielkie wrażenie i w pewien sposób mówi całą prawdę <clears throat> o wężowym świecie, o plemieniu żmijowym. Znacie słowa Joszue, który nazwał Żydów plemieniem żmijowym i wmówił im, że są narodem wybranym, że oni mają dążyć, że demon ma dążyć poprzez nich do panowania nad światem. I tak trwał raz patriarchat, raz matriarchat. <clears throat> W obecnej fazie złudzeń, którą podawały nam nie tylko religia, ale i ezoteryka, że <clears throat> nastąpi wielka przemiana. Tym razem <clears throat> miał być lansowany etap matriarchatu. <clears throat> Dlatego ukazywała się energia żeńska, rozpoczynała dominować. <clears throat> Tak zwane spotkania duchowości były przepełnione kobietami. To w nich napierała ta siła, ta moc, <clears throat> aby one Zasiliły wężycę śmierci, aby ta zdominowała mężczyznę, a mężczyzna tym razem miał być, <clears throat> tak jak kobieta w obecnym czasie, on miał być upodlony i sprowadzony do ról podrzędnych, do <clears throat> prokreacji, do pracy, do służebnych ról. <clears throat> Uświadomienie sobie takiej sytuacji jest uwolnieniem tej możliwości. Mężczyźni byli tu <clears throat> niszczeni, mężczyźni byli spychani, mężczyźni zostali obarczeni logicznym umysłem, aby <clears throat> tym razem zostać zepchnięci w niszę śmierci, aby demon przejawił się w nowej krasie, w nowych ciałach zmodyfikowanych. Wiemy, w jaki sposób <clears throat> godziłeś się na takie eksperymenty, a teraz mówisz nie. I w tym odczuciu, kiedy już nie ma w tobie walki, kiedy nie ma we mnie walki, <clears throat> powoduję to, że nie zasilam tego świata, że ten świat odchodzi, że ten świat znika, że <clears throat> taka możliwość nie ma mocy. Ten świat miał moc, kiedy my mu ją dawaliśmy. W taki sposób swoją uwagą zasilaliśmy ten świat. Tworzyliśmy to wszystko, <clears throat> nie widząc tego, że oddając energię do rytualnych <clears throat> celebracji mszy, do mediów telewizji, że zasilaliśmy taki hologram, uprzytomnienie sobie tego wszystkiego, że to był horrendalny sen, jest wyjściem ze świata śmierci. Jest uwolnieniem <laughs> wężycy, która już nie ma siły, która jako ciemność opanowała kobietę. Nieprzypadkowo stary znak yin-yang, stary demoniczny znak, mówił, że yin, czyli energia żeńska, to jest ciemność, która wciąż pożera światło. A to jest niemożliwe. To jest odwrotnie. Po prostu jako mężczyzna i kobieta w tym wymiarze, w tym <clears throat> świecie piekła zostaliśmy rozdzieleni, abyśmy mogli spełniać się tylko w sposób demoniczny, przez zauroczenia umysłu, poprzez seks, który jakże mylnie, jakże kuriozalnie <laughs> nazywany był uprawianiem miłości.
Jeśli tak mówiłeś, to potwierdzałeś moje słowa, że w tym świecie prawdziwej miłości nie było. Były tylko namiastki, które były spijane przez demony, naprawdę wężycę śmierci. To nie była żadna istota. To był byt. <clears throat> Ten byt nie jest życiem. To ty mu dawałeś życie, pokąd umierałeś. Kiedy stajesz z tą prawdą, oczyszczasz swoją świadomość z takich pierdół, że śmierć jest pewna, tak jak podatki. Przestajesz już łżeć. I jestem życiem wiecznym. W ten sposób rozpuszczam w sobie kody śmierci. Powracam do świata żywych i nasycam świadomość zbiorową nową informacją. To, jak w efekcie setnej małpy, dosłownie przenika nas wszystkich, staje się naszą prawdą, staje się czystą pamięcią, staje się przywróceniem <clears throat> boskiej pamięci w nas. I tak przytomnieję, że wężyca jawiąca się tu kobietą, która przybywała, aby ciebie zniszczyć, aby ciebie opętać, aby posiąść ciebie seksualnie, aby wprowadzić cię w obwinienia, aby wprowadzić cię w potępienia. Nie rozpoznawałeś tego, bo <clears throat> nie widziałeś, bo zaślepiony tym światem złudnego piękna przymykałeś oczy. Ona mówiła, pokochaj mnie <laughs> taką, jaką jestem, ale nie chciała się zmieniać. Ona wprowadzała cię w niskie wibracje, w demoniczną <laughs> seksualność. Ona pokazywała narcystyczne zniewolenie demona piekieł, który przybywał, aby dotrzeć do każdego mężczyzny, który miał szansę kiełkować. Mężczyzna podobnie stawał się opętany, stawał się ciemnością, niszczył kobietę i vice versa. Następował kołowrót śmierci, wzajemna walka, wzajemne niszczenie. Ludzie nie zauważali tego, <clears throat> że mówiąc o walce, zaprzeczali swojej boskości. W walce przegrywają zawsze obydwie strony. A tu <laughs> paradoksalnie niektórzy mówili o walce o miłość, o walce ze złem, o walce z szatanem. A ja mówię ci teraz, Pokochaj szatana, pokochaj ciemność, bo przeczysz swojej boskiej istoty, kiedy się lękasz, tworzysz w sobie strach. Poczuj, że nie mam strachu. Kocham świat śmierci jako doświadczenie i tylko tak powoduję, że ten świat znika. Znika wężyca, która <laughs> pojawiła się tu jako wielka matka i która dała nam doświadczenia. Potępiałeś je. Mówiłeś, że to są źli, że to jest zło, że to jest ciemność, że to jest okrutne. I w ten sposób zaprzeczałeś sobie, zaprzeczałeś swemu pojawieniu się w tym świecie. Kochany, odczuj słowa. Ten świat nie istnieje. Jest rodzajem snu Boga. Jest zgłębianiem boskiej istoty, którą jesteś i w materialnym śnie podróżujesz dotąd, dokąd nie wyzbędziesz się lepkości strachu, który do ciebie przylgnął, którym się opatuliłeś, że w tym świecie będziesz miał emeryturę, że w tym świecie masz zasługi, że w tym <clears throat> świecie swoim ojcom postawiłeś na cmentarzu pomnik, że w tym świecie masz swoich bliskich. A ja ci mówię, że to jest nieprawda. Tak, kocham to jako doświadczenie. Nie walczę tym, nie zmieniam tego świata w tym sensie, że z niego wyjdę, że już nigdy nie powrócę do piekła. Mówię ci, że w ten sposób nigdy nie wyjdziesz. Wyjście jest poprzez przebudzenie i poprzez przeobrażenie tego świata. Ten świat staje się doskonałością, bo jesteś w tym świecie wszystkim. Poznałem, jestem w tym świecie wszystkim. Ja, czyli miłość. Poznałem przeciwieństwa miłości, a więc jestem pełnią, jestem doskonałością, jestem prawdziwie <laughs> zaszczepiony, uodporniony na wszelkie możliwości inwazji bytów świata antypodów, świata przeciwności. Taki świat już nigdy mnie nie złamie, już nigdy nie potrzebuję go doświadczać, bo po prostu przywracam sobie prawdę, że jestem czystą istotą miłości i jako tako powracam, jako światło ze światłości. Kocham Cię.